Zajrzyj do domowej wypożyczalni filmów VOD. Odkryj świat, w którym wszystko jest możliwe. Wciśnij jeden przycisk pilota, aby znaleźć się w towarzystwie największych gwiazd filmowych. A ulubieni bohaterowie zabiorą cię w pełną przygód podróż, o której nawet nie śnisz. Teraz bez wychodzenia z domu masz dostęp do najnowszych produkcji oraz klasyki światowego kina. Od hollywoodzkich hitów przez popularne seriale telewizyjne i spektakularne dokumenty, po bogaty wybór bajek dla dzieci. Zamawiaj filmy z domowej wypożyczalni VOD i oglądaj to, co chcesz, kiedy tylko chcesz. INEA. Twój bilet do świata filmów.
Ona spełniony radiowiec. On artysta szukający swojej muzy. Spotykając się przypadkiem, wywołują niemałe zamieszanie.
Wygląda na to, że pani chwilowa niezdolność do mówienia ma podłoże psychosomatyczne.
To może ty po prostu znajdź tego kolesia, przez którego straciłaś głos i tyle.
Daj ogłoszenie do gazety. A aby odzyskać mowy, szukam faceta.
Co zrobić, aby odnaleźć się ponownie?
Panowie, ja się zakochałem, poznałem niesamowitą dziewczynę.
Milczenie jest złotem.
Tracisz głos, a zyskujesz miłość.
Oglądaj najlepsze filmy w HD w wypożyczalni INEA VOD.
Aby skorzystać z domowej wypożyczalni filmów VOD, potrzebny jest specjalny dekoder. W każdej chwili możesz go zamówić, dzwoniąc pod numer 61 i 7 dwójek. Aby mieć dostęp do biblioteki kilkuset filmów, nie musisz opłacać abonamentu, płacisz jedynie za to, co oglądasz. Zakup filmu wymaga wprowadzenia kodu PIN, który w każdej chwili możesz zmienić w menu dekodera. Opłaty należne za wypożyczone filmy doliczymy do Twojej comiesięcznej faktury. Jednak szczegółową historię wypożyczeń będziesz mógł znaleźć w elektronicznym biurze obsługi abonenta EBOA. Dla filmów w wybranej kategorii wiekowej możesz ustawić poziom blokady rodzicielskiej albo całkowicie zablokować serwis kodem PIN. Dla Twojego bezpieczeństwa został także ustalony miesięczny limit na wypożyczenia. Wynosi on 150 zł. Aby go zmienić, skontaktuj się z operatorem. Zamawiaj filmy w domowej wypożyczalni VOD i oglądaj to, co chcesz, kiedy tylko chcesz.
Czy istnieje bardziej szkodliwy nałóg niż papierosy?
Tak.
Jesteś zabójczy. O tak. Uwielbiam cię.
Tym bardziej, gdy dowiaduje się o nim żona.
Nienawidzę cię. Całą istniejącą nienawiścią.
Sercowe rozterki dotykają chyba każdego.
Ładna czy nie, ruda czy nie, chętna czy nie, skończ z nią.
Problem w tym, by umieć je okiełznać.
Musimy myśleć jak Kojak. Dorwiemy marchewę i wszystko wróci do normy.
Oglądaj najlepsze komedie w wypożyczalni filmów VOD.
Facet powinien mieć dwie cechy. Być romantykiem i palić jak smok.
W swoim domu to ty decydujesz, co chcesz oglądać. Wszystko zależy wyłącznie od twojego nastroju. Teraz do twojej dyspozycji jest także zmysłowy świat kina dla dorosłych. Usiądź wygodnie w fotelu i na pilocie naciśnij przycisk VOD. Wybierz zakładkę, kategorię, a następnie erotyka. Teraz pozostaje już tylko wybrać spośród naszej bogatej oferty interesujący Cię film. Gwarantujemy dyskrecję. Wypożyczane tytuły nie pojawią się na fakturze. Wypożyczalnia filmów VOD. Oglądaj co chcesz i kiedy chcesz. Tom i Jerry.
A to Tom i Jerry. Tom i Jerry, genialne. Nauczyliśmy się z tym żyć.
Małżeństwo, które znalazło szczęście.
Przestań. Wiesz, że jesteś idealna pod każdym względem.
I ich przygnębieni przyjaciele, którzy wciąż go poszukują.
Każdy musi się czasem wygadać.
Są dowodem na to, że życiu trzeba nadać sens.
Wiedziałem, że to zrobisz.
Nagrodzony Złotym Globem Jim Broadbent i Ruth Sheen w filmie pełnym współczucia. Kolejny rok.
A życie nie zawsze traktuje nas dobrze. Nie.
Oglądaj najlepsze październikowe premiery w wypożyczalni filmów INEA VOD. Sztuka uwodzenia bywa wyzwaniem.
Ja kocham!
Gdy trafia się na spiskujące panny.
Przyrzekam na kobiety stałości niewzruszoną. Nienawidzić ród męski.
Zmysłowość. Upór.
On tak, a ja siak. On sobie, ja sobie.
Charyzma. I przemyślana intryga.
Nie daj Klarze rządzić sobą.
Marta Żmuda-Trzebiatowska, Anna Cieślak, Edyta Olszówka, Maciej Stuhr, Borys Szyc i Robert Więckiewicz w przewrotnych Ślubach Panieńskich. Oglądaj najlepsze komedie w wypożyczalni INEA VOD.
È qui con noi una leggenda vivente di Hollywood, Johnny Marco.
Miał wszystko. Pieniądze, rozgłos, czas.
Dziesiątka. Daj rękę.
Ale niepostrzeżenie stał się narzędziem w rękach sławy.
I wielki uśmiech. A kim jest Johnny Marco?
Aby wrócić na właściwą drogę, musi odnaleźć się między miejscami.
Nie wiem, kiedy mama wróci. A ciebie ciągle nie ma.
Oglądaj najlepsze październikowe premiery w wypożyczalni INEA VOD.
Aby obejrzeć film z domowej wypożyczalni VOD, wystarczy, że naciśniesz przycisk VOD na Twoim pilocie. Wybierając zakładkę Kategoria, a następnie filmy fabularne, możesz odszukać swój ulubiony gatunek, na przykład komedię. Gdy pojawi się lista tytułów, po prostu wybierasz interesujący Cię film. Zanim dokonasz zakupu, możesz przeczytać krótki opis filmu i obejrzeć zwiastun. Jeżeli nie jesteś zdecydowany, jaki film chcesz wypożyczyć, w menu głównym w zakładce Polecamy znajdziesz na przykład hity tygodnia, nasze propozycje specjalne. Na karcie wybranego filmu umieszczone są informacje o jego cenie, okresie, na jaki możesz go wypożyczyć oraz dozwolonej kategorii wiekowej. Aby zakupić dany film, wystarczy wybrać pole Kup teraz. Potwierdź zakup czterocyfrowym kodem PIN, którego domyślna wartość to 1234. Film podczas oglądania możesz w każdym momencie zatrzymać, przewijać do tyłu i do przodu lub wrócić do jego oglądania po pewnym czasie. W okresie wypożyczenia filmy możesz oglądać dowolną ilość razy. Zamawiaj filmy w domowej wypożyczalni VOD i oglądaj to, co chcesz, kiedy tylko chcesz.
Budzisz się w obcym miejscu, nie pamiętając, kim jesteś.
Kim ty jesteś? Policja prowadzi dochodzenie w sprawie zaginięcia biznesmena Williama Colesa Jr. Podejrzewa się uprowadzenie. Pomocy!
Próbując dociec prawdy, musisz komuś zaufać.
Po co kraty i zamek elektroniczny w takiej ruderze?
Lecz kto gra w twojej drużynie?
On na pewno nie jest po naszej stronie. Nie jestem przestępcą. Uwaga! Na zewnątrz ktoś jest.
Oglądaj najlepsze październikowe premiery w wypożyczalni INEA VOD.
John McLaughlin zaliczył spadek poparcia po swych nadzwyczaj ostrych deklaracjach walki z imigracją. Witamy w Ameryce.
W walce wyborczej wszystkie chwyty są dozwolone.
Senator John McLaughlin ma plan. Popiera zaporę elektryczną na granicy.
Ceną jest los imigrantów.
Jakiś imigrant próbował sprzątnąć senatora McLaughlina.
Ale na straży sprawiedliwości stoi Maczeta. Lepiej nie pojawiać się w zasięgu rozdrażnionego ostrza. Danny Trejo, Robert De Niro, Jessica Alba, Steven Seagal, Michelle Rodriguez, Don Johnson, Lindsay Lohan w zabójczo ostrym filmie akcji Maczeta. Oglądaj najlepsze październikowe premiery w wypożyczalni INEA VOD.
Wypal mi DVD. To spodoba się najważniejszym sponsorom mojej kampanii. Teraz.
Wielki wojownik
Nigdy nie dobywaj go w gniewie lub dla własnej korzyści. Musi służyć sprawie Bożej.
i miłość jego życia. Rozdzieleni na lata.
Jesteście od tej chwili ekskomunikowani. Na pół żywota.
Historia, w której siła uczucia dorównuje sile honoru.
Przysięgam, że wrócę po ciebie.
Templariusze. Oglądaj premiery w wypożyczalni filmów VOD.